Jaka pompa do zraszaczy ogrodowych? Oto najlepszy wybór. Zapraszam. W tym filmie wyjaśnię prostym językiem, jak dobrać właściwą pompę do zraszaczy, żeby cały Twój ogród podlewał się równo, zraszacze miały odpowiedni zasięg, a Ty, abyś się nie stresował na samą myśl o podlewaniu. Ten temat może wyglądać na skomplikowany, ale spokojnie, zaraz wszystko wyjaśnię. Niezależnie od tego, na jakim etapie inwestycji jesteś, czy dopiero zaczynasz przygodę z zakładaniem nawodnienia, a może masz już zraszacze, a stara pompa odmówiła posłuszeństwa, lub chcesz zmodernizować system, na przykład poprzez dodanie nowych zraszaczy i nie wiesz, czy aktualna pompa sobie poradzi, to wiedz jedno, że zanim cokolwiek kupisz, warto na spokojnie policzyć, ile wody i pod jakim ciśnieniem będziesz potrzebował. Wiele osób wybiera pompę na oko. Często biorą najmocniejszą, jaką znajdą w supermarkecie budowlanym i uwaga, to jest błąd, duży błąd. Nie chcę już mówić o tym, że pompy w marketach budowlanych są często droższe od tych dostępnych w internecie, na przykład na stronie hypo.pl albo u nas w sklepie w Pruszkowie. Jeśli, jak wspomniałem, wybierzesz najmocniejszą pompę, to możesz wyrządzić tym więcej szkód niż pożytku. Za mocna pompa potrafi dosłownie uszkodzić zraszacze. Dlatego zacznijmy od podstaw. Każdy zraszacz jest w stanie wypuścić z siebie odpowiednią ilość wody przy zapewnieniu odpowiedniego ciśnienia. Małe zraszacze potrzebują około 2 barów. Większe turbinowe 3, 4, a czasem nawet i więcej. Każdy z zapotrzebowaniem po 1000 litrów na godzinę to pompa musi zapewnić ponad 3 metry sześcienne. I to jeszcze przy odpowiednim ciśnieniu. A oprócz tego dochodzą straty. I to ważne, każde 10 metrów tłoczenia w pionie zabiera Ci 1 bar ciśnienia. 100 metrów w poziomie to kolejny 1 bar straty. Do tego wszystkie kolana, trójniki, zawory, rury, PE. To wszystko wpływa na wynik końcowy. Dlatego jeśli chcesz mieć 3 bary na zraszaczach, to pompa powinna podać na wyjściu minimum 4, a czasem nawet 4,5, bo 1 bar po prostu stracimy na instalacji. No dobra, to teraz przechodzimy do rodzaju pomp, bo wielu użytkowników popełnia błąd. Najlepszą i najbardziej stabilną opcją dla zraszaczy są pompy głębinowe, zanurzone pod wodą w studni. Mają one świetne przełożenie wydajności i ciśnienia do mocy pompy. Nie zapowietrzają się i idealnie nadają się do studni głębinowych albo kręgowych, gdzie lustro wody jest głęboko. Jeśli masz studnię płytką albo zbiornik na deszczówkę, możesz użyć pompy zatapialnej. Ale uwaga, nie każda pompa zatapialna nada się do zraszaczy. Wiele modeli daje duży przepływ, ale prawie zerowe ciśnienie. Musisz wybrać taki model, który naprawdę wytwarza 3-4 bary ciśnienia.
I trzecia opcja, pompy ssące, hydroforowe. One też są dobre, ale tylko wtedy, kiedy lustro wody jest na głębokości maksymalnie 7-8 metrów. Tutaj zwracaj uwagę na liczbę wirników. Jednowirnikowe pompy, choć dobrze zasysają, mogą okazać się zbyt mało wydajne. Modele wielostopniowe, to jest wielowirnikowe, potrafią wytworzyć naprawdę solidne ciśnienie. Podczas doboru pomp zauważam trzy najczęstsze błędy. Pierwszy to wybór pompy zbyt mocnej. Wtedy zraszacze chodzą jak szalone. Zasięgi przekraczają granice podlewania, zalewają kostkę, a tłumione ciśnienie obciąża pompę. Drugi błąd to wybór pompy zbyt słabej. Wtedy zraszacze ledwo dają, ze słabym zasięgiem albo nawet się nie wynurzają. Trzeci błąd to ignorowanie strat na tłoczeniu w instalacji. Rura PE 1/2 cala na długich odcinkach robi ogromne straty. Do tego dochodzą trójniki, kolanka, elektrozawory. To wszystko ma znaczenie. Jeśli nie wiesz, od czego zacząć, powiem Ci najprościej, jak się da. Najpierw policz wszystkie zraszacze, które podłączone są na jednej sekcji. Każdy ma swoją wydajność zapisaną w katalogu. Sumuj to. Sprawdź, jakie ciśnienie pracy mają Twoje modele, czy potrzebują 2, 3 czy 4 barów. Dodaj około 1 bara zapasu plus 15% wydajności na straty. I dopiero wtedy szukaj pompy, która wszystko zapewni. Warto w tym miejscu nauczyć się czytać wykres wydajnościowo-ciśnieniowy pompy. To wykres, który prawdę Ci powie, kochanieńki. Najczęściej po lewej na osi rzędnych podane jest ciśnienie, na osi odciętych, osi poziomej, wydajność. Wykres graficzny pracy danej pompy to najczęściej łuk. Pokazuje zależność spadków wydajności do wzrostów ciśnienia i na odwrót. Po przeanalizowaniu takiego wykresu będziemy mieli pewność, że dany model obsłuży nasze zapotrzebowanie. I tyle. A jeśli nie masz czasu albo chęci, żeby zagłębić się w piękny świat pomp, zraszaczy, całych tych obliczeń, to absolutnie nic się nie dzieje. Tu pojawiam się ja, cały na biało. Zawsze możesz do nas napisać albo zadzwonić, a ja i mój zespół z przyjemnością wszystko podliczymy i dobierzemy za Ciebie. Jeśli nie masz jeszcze systemu nawadniania, to mamy dla Ciebie naprawdę fajną ofertę. Projektujemy kompletne systemy nawodnienia ogrodów. Wystarczy, że wyślesz nam plan działki w skali, z zaznaczonym na nim, gdzie jest trawnik, gdzie są rabaty, gdzie są tuje, gdzie taras i skąd chcesz pobierać wodę. Na tej podstawie dobierzemy odpowiednią pompę, policzymy wszystkie straty, wydajności i zaproponujemy najlepsze rozwiązanie dla Twojego ogrodu. Zaprojektujemy cały system i przygotujemy dwie wyceny, tak żebyś mógł kupić wszystko u nas i samodzielnie zamontować. I jeśli teraz myślisz, ale ja nie wiem i nie dam rady, to od razu Ci mówię, dasz radę. Po zakupie dostaniesz od nas specjalne filmy instruktażowe, nagrane krok po kroku, jak złożyć takie nawadnianie, jak rozłożyć rury, jak podłączyć zraszacze, jak uruchomić cały system.
A jeśli w trakcie montażu będziesz miał jakiekolwiek pytania, możesz do nas po prostu zadzwonić. Z przyjemnością Ci doradzimy i przeprowadzimy przez każdy etap. I tak naprawdę mówię to całkowicie szczerze. Zaoszczędzisz masę kasy, jeśli zrobisz to samodzielnie, zamiast zlecić kompleksowy montaż firmie zewnętrznej. To wcale nie jest skomplikowane. Spokojnie, zrobisz to sam, ze szwagrem albo starszą latoroślą. Przy okazji, mając z tego frajdę i satysfakcję. Wracając do tematu, a w zasadzie podsumowując dzisiejszy odcinek. W prawdziwym życiu, w ogrodach moich klientów sprawdzają się najlepiej trzy typy pomp. Po pierwsze, pompy głębinowe 3, 3,5 i 4-calowe. To najlepszy wybór. Po drugie, dobre, wysokociśnieniowe pompy zatapialne do zbiorników na deszczówkę. I po trzecie, pompy powierzchniowe, wielowirnikowe, jeśli lustro wody jest w miarę wysoko, minimum 7 metrów. Przy instalacji unikaj małych średnic rur, rury o przekroju 1/2 cala czy 3/4 znacząco ograniczają instalację. Nie mieszaj różnych typów zraszaczy na jednej sekcji. A jeśli pompa pulsuje, to najczęściej winne jest za małe ciśnienie lub za mała średnica rur. Jeśli chcesz, w kolejnym filmie mogę dokładnie pokazać, jak policzyć cały system zraszaczy od A do Z, jak podzielić go na sekcje, jak dobrać elektrozawory i jakie błędy najczęściej popełniają początkujący. Daj mi tylko znać w komentarzu, jaki temat najbardziej Cię interesuje, bo dzięki temu mogę nagrać materiały dokładnie takie, jakich potrzebujesz. Serdecznie zapraszam do HYPO. Praktycznie o pompach. Pozdrawiam. Nie, spokojnie, spokojnie. Pan jest tutaj miłym gościem. My to możemy sobie nagrać w każdej innej chwili. Ogląda pan nas na YouTubie? Nie? No to proszę zajrzeć. Po to taki cyrk tutaj się dzieje. TikToka pan ma? No to na TikToku też tam jesteśmy. Tam się wygłupiamy, także mówi pan, że nie ma pan czasu robić przelewu, to gotóweczką pan się u nas rozliczy, dobrze? Dobrze. <laughs> Tak. Żyję! Nagrałeś to? <laughs>
Kurwa, właśnie nie, bo... Właśnie, powiedział ci ktoś, żebyś nie spadł?
No nikt mnie nie odciął.
Kurde, nikt nie powiedział. No i dlatego.